Nic, po tym jak spokojnie, jak tam czujesz. Masz rację, tak zawsze cię rozpoznaję, a ty rozpoznajesz mnie. Zgadza się. Znów to wyszeptał, jego głos stał się coraz cichszy i potem zupełnie umilkł. Le Selena zorientowała się, że Liam zasnął. Pocałowała go w rękę, którą ją obejmował, zamknęła oczy, zanim zapadła w sen, pomyślała. Jestem w domu. Ty i Liam staliście sobie o wiele bliżsi. Dziękuję. Selena wstała przed wschodem słońca, aby zdążyć załatwić wszystkie sprawy. Liam jeszcze spał, nie chciało się jej wychodzić z jego ciepłego łóżka, ale z ciężkim sercem musiała to zrobić. Mary usiłowała nadążyć za idącą szybko królową. Sytuacja z ludźmi stała się napięta. Jakby pani nie podjęła decyzji, będę panią wspierać. Gdzie on jest? Zgoda z pani rozkazem we wsi. Pójdę tam. Ty załatwij sprawę w pałacu. Szyb- trzeba szybko budować jak naj... Jest! Tak jest, wasza wysokość. Końcówka odcinka. Demona nie trzeba było szukać. Stał na niewielkim podwyższeniu przed tuzinem ludzi, mówił o czymś lekko niedbałym uśmieszkiem. Rozumiem, że jesteście za nie. Dobra, kochani, końcówkę tego odcinka nagram już bez głosu, ponieważ... No. It is what it is.
Dobra, kochani, this is the end of this odcinek. Dziękuję, że ze mną byliście. Muszę już kończyć, ale myślę, że odcinek mi poszedł dobrze. Cieszę się, że z Liamem w końcu się było. Kocham was. I do następnego. Papatki, kocham was.